Andrzejku, pouczyłbyś się troszkę.
Nie lubię się uczyć.
Andrzej, proszę cię.
Daj mi spokój, tato, teraz się bawię.
Poćwicz pisanie chociaż.
Podpisać się potrafię, to wystarczy.
Ale ty mi nerwów napsujesz, jak się nie będziesz uczył, to zobaczysz.
Zium, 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 zium.
To się chociaż angielskiego poucz.
Jestem w Polsce i będę mówił tylko po polsku.
Zobaczysz. Inne dzieci będą dobrze mówiły po angielsku, a ty będziesz stał jak to ciele.
Ta, ciele od razu. Zium, zium. Jestem najszybszy na torze.
Co ja z tobą mam, to po prostu... Już za chwilę będzie. Zaraz usłyszę mojego syna. Ciekawe, jak mu pójdzie.
Discuss during our meetings, because this is really the problem of current days and also especially the problem of the future. Our security systems for that.
Warto znać języki, dlatego chcemy Ci pokazać, w jaki sposób można się ich uczyć poprzez zabawę. Kliknij teraz w link w opisie i weź udział w naszym bezpłatnym 7-dniowym wyzwaniu językowym. Dzięki niemu odkryjesz, że nauka języków może być prosta i przyjemna.